Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Nieraz martwimy się o naszych bliskich, co z nimi będzie. Rodzice zamartwiają się o swoje dzieci, o ich przyszłość, zdrowie, wiarę. Trochę wszyscy obracamy się za siebie jak Piotr i patrząc z troską na innych pytamy, a co z tym będzie? Może odpowiedź Jezusa z dzisiejszej Ewangelii wydaje nam się zbyt szorstka, ale jednocześnie właśnie dzięki niej uświadomimy sobie, gdzie tkwi nasz błąd, gdy chcemy pomagać bliskim. Jezus też mówi Piotrowi, ty pójdź za mną. Przypomina tym samym, że zadaniem uczniów jest pójście za Jezusem i wbrew pozorom tym wpatrzeniem w Niego i posłusznym podążaniem za Nim najlepiej pomagają innym.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.